Jak miałem 10 lat, to wszystko tak się zaczęło dla żartu. Brałem to bardziej tak jako zabawę i jako hobby i tylko żeby robić jakiś sport.
Jako hobby?
Po jakimś czasie polubiłem to.
Mhm.
Byłem w prywatnej szkole w Rzymie. Dzięki tej szkole zdałem sobie sprawę, że chcę tańczyć profesjonalnie.
Jak to się stało, że dostałeś się do szkoły baletowej tutaj w Warszawie?
Po tych 3 latach znalazłem sobie prywatnego nauczyciela z Mediolanu, z La Scali, który razem z inną nauczycielką, która skończyła szkołę w Londynie, przygotowali mnie do różnych rekrutacji. No i zdałem sobie sprawę, że chcę spróbować dostać się do tej szkoły, bo jest jedną z najlepszych w Polsce.
Za co kochasz taniec?
Za to, że mogę pokazywać, kim jestem. W dzisiejszym społeczeństwie nasz wizerunek wewnętrzny nie liczy się tak bardzo jak ten zewnętrzny, którym nas widzą inni. No i dzięki scenie mogę pokazać ten mój wewnętrzny, te moje emocje, ten mój wrażliwy ruch. No i szczerze to lubię sobie też poskakać na scenie i pokręcić sobie te piruety.
Co czujesz, kiedy występujesz na deskach Teatru Wielkiego Opery Narodowej?
Czuję się zaszczycony, bo mogę występować na największej scenie w Europie. Zawsze marzyłem tańczyć na takiej scenie.
Jakie są cechy idealnego i perfekcyjnego baletmistrza?
Na pewno wyraz twarzy to musi być bardzo widoczny. No, ludzie muszą...
Czyli właśnie jakby aktorstwo.
Tak, aktorstwo. No i na pewno technika musi być dobra, dobre stopy, wszystko wyciągnięte. No.
Rytm?
Tak, rytm, no na pewno też tancerz musi czuć rytm.
A za co kochasz to miejsce?
Bo mogę pokazać, kim jestem i ludzie cieszą się tym, czym ja się cieszę.
Brałem udział w wielu spektaklach. Pierwszym z nich był Dziadek do Orzechów.
Kogo tam grałeś?
Grałem, miałem wiele ról. <laughs> Grałem łyżwiarza, potem grałem diabła, żołnierza i tańczyłem taniec rosyjski. Korsarz, tak, to jest mój ulubiony balet.
Mhm.
No i też w nim jest taka moja ulubiona wariacja, więc chciałbym ją zatańczyć kiedyś, może nawet tutaj.
Mhm. A jakbyś miał powiedzieć, co się składa na to, żeby właśnie tańczyć w balecie, to co trzeba mieć, żeby to robić?
Trochę predyspozycji, czyli rozciągnięcie, no i trochę też stopy. Człowiek musi chcieć to robić, bo jak nie, to od razu mówię, że musi odpuścić sobie.
Dlaczego warto mieć pasję?
Myślę, że warto mieć pasję, ponieważ nie marnujemy czasu na rzeczy, które są niepotrzebne w naszym życiu oraz dążymy do czegoś dzięki tej pasji, żeby, nie wiem, stać się lepszym człowiekiem. Nie zawsze tak jest, ale no, jeśli jest to coś, co kochamy, to warto to robić.